Witam serdecznie. Dzisiaj jest niedziela, jest przepiękna pogoda i stwierdziłam, dobra, trzeba sobie znaleźć kolejną rzecz do zobaczenia w Santiago. I stwierdziłam, że pójdę do dzielnicy parysko-londyńskiej i ta dzielnica po prostu przecina dwie ulice, Londyn, Paryż. I generalnie jest tu bardzo ładnie. Jedynie co, to liczyłam, że będą tutaj jakieś kawiarnie, coś takiego i że sobie siądę i że naprawdę w tym słoneczku i w ogóle. Ale nie za bardzo tu jest cokolwiek. W sensie tu jest dosłownie jedna ulica, druga, którą już przeszłam i to trwało 2 minuty. I w sumie to tyle. Tyle z tej dzielnicy i myślałam, że będę łazić tutaj godzinę, usiądę sobie i znowu będę łazić drugą godzinę, ale nie za wiele tutaj jest w sumie i jest pięknie, jest naprawdę pięknie i zaraz mam nadzieję, że to pokażę na przebitkach, ale jest też na przykład brudno. Więc trochę przykro. Też na przykład kamienice są popisane graffiti. No nic, no jakby fajne miejsce, ale nic specjalnego. Jest tutaj dosłownie tylko jedna jakaś taka kawiarnia, ale ogólnie średnio to wygląda, więc chyba idziemy dalej. Przeszłam jedną ulicą, przeszłam drugą. Fajna atrakcja Londyn-Paryż, no tylko też zależy dla kogo atrakcja, no nie? No bo dla Europejczyków może to być średnia atrakcja, nie? No ale dobra, odhaczone, odhaczone. Ale czy różni się od reszty Santiago, którą do tej pory widziałam? No tak, trochę się różni. Czy robi jakieś niesamowite wrażenie? No nie, nie za bardzo. I wiesz, myślałam, że to będzie taka dzielnica, dzielnica, że będzie sporo do połażenia, ale zajęło mi to dosłownie, nie wiem, 15 minut, 20. No więc ogólnie tyle z tych planów. Myślałam, że mi to zajmie cały dzień. Także szukam jakiegoś kolejnego miejsca, do którego mogę dzisiaj pójść. No i zobaczymy. Ogólnie dzisiaj jest niedziela, jutro jest święto i widzę, że jest dużo więcej miejsc pozamykanych niż w standardową niedzielę. No więc zobaczymy, gdzie się zatrzymam i gdzie mnie poniesie.
No i patrzcie na przykład tutaj. Ta, powiedzmy, dzielnica, bo ciężko trochę to nazwać dzielnicą, jest dosłownie następna przecznica od tej ulicy. I ta dzielnica to są dosłownie dwie ulice, bo jakby tutaj, zobaczcie, tutaj to jest już typowe Santiago. Typowe Santiago, naprawdę. Więc generalnie, no, nic specjalnego to mało powiedziane. Ten Paryż i Londyn. Trochę się zawiodłam. I im dłużej krążę wokół, tym bardziej mam odczucie, że się zawiodłam. No i dobra, jestem na końcu tej ulicy, gdzie no raczej już nie jest zbyt europejsko, a cała ta dzielnica Londyn-Paryż to jest tutaj, no nie? Więc to są dosłownie takie dwie uliczki i nara, i tyle. Dwie ładne uliczki w tym mieście. <laughs> No więc widzicie, tu jest naprawdę bardzo ładnie. Okej, potrzebowałam chwilę do namysłu. Rzuciłam okiem na mapę i zobaczyłam, że jest tutaj jeszcze całkiem niedaleko włoska dzielnica i niby opisywana jest jako dzielnica, która jest usłana niskimi, pięknymi budynkami, z kolorowymi fasadami i tak dalej, gdzie jest mnóstwo włoskich restauracji, lodziarni i tak dalej. Więc szczerze mówiąc, nie mam już dzisiaj za bardzo żadnych wysokich oczekiwań, więc spróbuję się tam przejść. Zobaczymy, co tam jest. Mam 40 minut na piechotę. Patrząc na mój dzisiejszy wybór outfitu, nie wiem, czy dam radę, więc jak coś, to wezmę metro. No i zobaczymy, jaka to jest ta włoska dzielnica. Okiem Europejczyka. Ogólnie parę kroków i patrząc na ludzi, którzy tu są, już się nie czuję jakoś super bezpiecznie, więc bardzo, bardzo możliwe, że wezmę jednak metro. Zobaczymy, jak będzie wyglądała okolica dalej. No i powiem wam, że fajnie, że nie wzięłam tego metra, bo przechodziłam obok, patrzę i się tak zastanawiam, a co to jest? A to był jakiś taki freakowy event, trochę fantastyki, jakieś takie klimaty. Zupełnie nie moje, ale ciekawie to było zobaczyć. Coś tam było napić piwa, zjeść coś drobnego, ale ogólnie też jakieś takie mocno mroczne klimaty. Też sporo jakichś przebieranek, karty właśnie, medaliony. No więc taka atrakcja, ale lecimy dalej. No i widzicie, takie to właśnie Santiago. Śmieci, śmieci, śmieci. Też to bardzo mocno zależy od dzielnicy, ale widok na góry wszędzie piękny.
Dotarłam do tej włoskiej dzielnicy i właśnie to jest to, o czym ja zawsze mówię, jakie ja mam podejście, że najlepiej jest gdzieś pójść i się zgubić, bo wtedy widzi się miejsca takie prawdziwe z miasta, a nie takie z TripAdvisora. I trafiłam przypadkiem zaraz na samym początku tej włoskiej dzielnicy do kociej kawiarni. Dobra, wracam do domu, idę na metro. Ta dzielnica była naprawdę o wiele, wiele przyjemniejsza. Przynajmniej jest tutaj na czym zawiesić oko, jakieś ciekawe miejsca, także na pewno tutaj jeszcze wrócę. No i niestety tego vloga kończymy krótką wizytą w szpitalu, bo tak jak Wam mówiłam w którymś poprzednim filmie, mam jakiś dziwny problem z kolanem. I ogólnie niemiecki szpital wspominam 10 na 10. Koniecznie zostaw mi lajka, komentarz i subskrypcję i do następnego.